Siemanko mordki, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj troszeczkę tak z innej perspektywy. Kosimy już żyto. Wilgotność trzynaście, trzynaście i pół. Więc walimy ostrość. Drugi dzień żyta. Rzepaki odwiezione. O plon nie pytajcie. I tak ładnie idzie. Walimy żyto. Yy, plan jest taki, żeby tutaj, yy, tutaj mamy siedem hektarów, dzisiaj to wykosić. Przejechać sobie jeszcze na następny kawałek, na spokojnie. Wiadomo, w takim tęgim jadę cztery i pół na godzinę, a jak jest rzadsze, to jadę tam pod sześć. Zależy, jak mi czujniki strat pokazują. To są miejsca, gdzie wymokło troszkę żyto, są miejsca, że jest bardzo ładne. Już dosyć przełamane jest, można powiedzieć, że przedojrzałe. A dzisiaj mamy dokładnie już yy, dopiero siedemnastego lipca. Zobaczcie, jak wszystko już ruszyło. Oby tylko była pogoda, to się wykosi wszystko na bieżąco. Pszenica jeszcze jest niedojrzała. A tak myślę, że po jak żyto wykosimy, to będziemy kosić pszenżyto. Są takie miejsce, gdzie z R S M-em, kurde, utykałem na wiosnę. A widzicie, jak, jak kombajn tańcuje. O, tu pod górkę już dosyć mocno przepalone. I ogień. I powiem wam dobrą wiadomość, bo mam kontakt yy, z chłopakami, co kupili Bizona od nas. Wczoraj przysłali mi filmik, że Bizon kosi. Więc nie ma co płakać. Bizonek poszedł w dobre ręce. Chłopaki nawet wysłali mi zdjęcia, jak stoi w garażu, więc to się ceni. Pozdrawiamy chłopaków bardzo serdecznie. A my działamy w klasie. H L-kę za chwilę będę miał pełną. Obrobiłem sobie praktycznie tą działkę całą w koło, żeby wam tutaj nie zanudzać yy, obkaszaniem w koło.
O, to jest najgorsze miejsce. Gdzieś ścieżka muszę troszkę wyżej dawać, bo z R S M się utykało i dzienieki ziemi mi nabierze. Oczywiście słomę kładziemy na pokos, bo słoma będzie na sprzedaż. I luksusowo, luks robota. No i dobra, nie ma co się tutaj dużo pieprzyć. Lecim z tematem, co Romeo przyjedzie, bo przyczepę będzie zdziwiony, ile wykoszone. Nie no, powiem wam, że tutaj w porównaniu do żniwa z bizonem to jest dzień do nocy, nie? Powiem wam, że tutaj między cztery a pięć ton z tego kawałka. Więc jak na żyto hybrydowe w drugim roku, to myślę, że źle nie jest. Oczywiście żyto idzie na magazyn, bo szukamy, wiadomo, gdzie lepsza cena i tam się sprzeda. Sąsiad ma łódkę, to tira podstawi, w razie W to się załaduje, nie ma, nie ma problemu. Pszenżyto też na szybko pójdzie, a jak nie, to zostanie na przyczepach. Zobaczymy, czy się uda wykosić w niedzielę. I w poniedziałek zaraz wywieźć na, na gorąco i, i z głowy. No nie całe pszenżyto, na przykład tam z jednej takiej działki mam tam siedem hektarów, to tam yy, to będzie całe, całość będzie sprzedana. A potem ta Romeo ma yy, już nawet nie wiem dokładnie ile, już chyba około pięciu, nawet chyba nie, bo tam jest jęczmień poprzesiewany yy, na paszę, więc to będzie szło na magazyn do góry, na śrutownik. I tak to jest, mordki. Jeszcze muszę sobie zobaczyć, czy tam prąd mi dochodzi do, do czujnika, który steruje wysokością podnoszenia headeru. Bo to mi nie działa, jak włączę, to idzie na dół od razu. Jak prąd dochodzi, to wtedy czujnik jest zepsuty, a czujnik trzysta pięćdziesiąt złotych to więc to nie jest żaden majątek. Więc wtedy się czujnik wymieni, ale myślę, że do żniwa na razie będę chyba tak jechał. Póki jest pogoda. Co w miarę pozbierane kamienie, to wiadomo. Idzie. Słomy, powiem wam, że z tego żyta to też powinno trochę dać. Bo te pokosy też takie zbytnie małe nie są.
Tylko zobaczcie, cena słomy z, yy, w porównaniu do, zeszłe, do zeszłego roku. Jeśli chodzi o tony, to spadło o sto złotych na dół. Więc na dużej ilości, my jak tam zawsze sprzedawaliśmy koło sto ton, to zobaczcie. To już jest, sumka się robi ładna. Bo to już jest praktycznie około dziesięć tysięcy różnicy od zeszłego roku. No, przejeżdżamy przez takie kolejny, które były narobione na wiosnę. Tam w prawo jest taki dołek, było, było mokro. No i nie szło przejechać z L S M-em, nie? Więc trzeba było omijać jakoś to. No dwa niepełne zbiorniki mam wysypane na H L-kę. Myślę, że teraz, bo tak jak mam siedemdziesiąt procent w zbiorniku, to sypię. Myślę, że jak teraz ten wysypię, to będzie H L K pełna. I może już jechać sypać na magazyn. Wszystko idzie teraz na magazyn płaski. Więc moment wysypuję. Ewentualnie podgarnuję turem i przyjeżdżę z powrotem na pole. Powiem wam, że jak, yy, tak jak będzie pogoda jak dupę spie, yy, dobrze zepniemy, to yy, jeśli chodzi o koszenie, to w lipcu będzie fajrant, a słomę wtedy się będzie na spokojnie zbierać. Bailando, bailando. A wy jak tam, mordki, piszcie w komentarzach, czy, czy kosicie już zboża, czy może już macie po żniwach. Piszcie, co tam u was. No i mordeczki, powiem tak. Tak wpadłem w trans, że zapomniałem wam nagrywać coś. Skończyłem tutaj te siedem hektarów. Sypię ostatni zbiornik. I finito. Przejeżdżamy na drugi kawałek. No to do, do czterdzieści siedem prawie pełno. Gitara. Czekam, aż wyleci wszystko. Składamy rurę i wyczepiamy header, lecimy na następny kawałek. No i co, mordki, ja myślę, że taki vlog się spodobał. Rzepak za nami, żyto za nami, już tak prawie za nami, bo jeszcze dwa kawałki zostały. Coś zostanie przeżyto. Łubin, no łubin to na końcu pewnie. Łubin i pszenica i finito. Trzymajcie się, nara.